Hej, dzisiaj będziemy testować warszawski świąteczny jarmark.
Hej! Tak, więc i zobaczymy, czy warto jest w ogóle tutaj przyjść, jeżeli jesteś w Warszawie.
Dzień dobry. My poprosimy grzańca bezalkoholowego. Kartą. E, nie, dziękuję bardzo.
Dziękuję. A więc teraz mamy pierwszą rzecz.
Dziękujemy. Czyli grzaniec
Grzaniec bez, bezalkoholowy, spokojnie, nie bójcie się.
kosztował dwie dyszki.
dwadzieścia złotych za coś takiego.
A to jest jak... A... Dobra?
Nie powiem, dopóki ty nie spróbujesz.
No pachnie średnio.
Sama pachnie średnio.
Jezu, jakie słodkie.
Mega dobre, mega dobre, ale mega słodkie.
Jakie słodkie to jest w ogóle.
To jest takie słodkie, jakbyście tam pół, pół słoika cukru wsypali, ale jest mega dobre.
Bardziej miodu.
Na ile to oceniasz?
Dobra, na trzy cztery mówimy.
Nie, nie na trzy, cztery.
Tak, tak, na trzy cztery.
A w skali od jednego do dziesięciu?
Tak.
I potem zrobimy, co było najlepsze w rankingu.
Tak. I będziemy średnią wyliczać.
Tak. Co the fuck? Nie, ja nie, nie ma jeszcze szkoły, szkoła jest jutro dopiero.
<laughs>
Dobra, trzy, cztery, sześć na dziesięć.
Sześć.
Też dasz sześć?
Tak, sześć na dziesięć, tak.
Rzeczy.
Lecimy do następnej rzeczy.
Mam nadzieję, że się najemy teraz. Prosiła jednego małego oscypka z żurawiną.
Teraz jemy oscypka.
Ledwo widać moją twarz. Sorry, ja jestem dziś incognito, bo ja jestem chora, źle się czuję i nie mam ochoty pokazywać swojej twarzy.
Mamy teraz oscypka i będziemy jeść.
Który kosztował dziesięć złotych, więc mam nadzieję, że będzie dobry.
Tak.
Ja jestem koneserem oscypków, jadłam oscypki w Zakopanem, jadłam oscypki w Szklańskiej Porębie, jadłam oscypki na Powązkach, przy cmentarzu, jadłam, <laughs> ale tu nie jadłam, także zobaczymy. No gryź, gryź.
Mhm. Mhm.
Mhm, mhm, okej. Ej, ludzie nam zrobią zdjęcia przy tym pomniku. Ja wiem, że ludzie chcą mieć zdjęcie. Jakiegoś, kurde, wielka sowa przyszła.
Ciężko się go gryzie.
To jest już jeden minus punkt.
Nie, to właśnie dobrze, bo jest dobrze przygrzany.
A.
A ser się musi ciągnąć.
Nie.
Dobrze.
No właśnie, a się nie ciągnie.
No ale on się trochę ciągnie, gdybyś tak ugryzła, wiesz.
Mm, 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 mm. Nie, nie. Ten oscypek jest jednym z gorszych oscypków, jakie w życiu jadłam.
Co? Jest jednym z lepszych. Marysia jest na misji, a ja sobie ugryzę.
Chwilę.
Czuję się zażenowana.
Ale pięknie panie wyglądają, mega słodkie.
Dobra, więc moja ocena.
Ja to mówimy na trzy cztery. Ja kiedyś nienawidziłam oscypków. Dobra, trzy.
Dobra, wiecie co?
<laughs> Jezu!
To jest przesada. Barszczu nie lubi, oscypków nie lubiła.
<laughs> Nie!
Eee, czekaj, czekaj, ja muszę się namyślić.
Trzy, cztery. Dobra.
Dobra, trzy, cztery, sześć i pół.
Cztery, sześć. Ale sześć tylko.
Sześć i pół, bo żurawina jest mega dobra. Więc tak, dlaczego?
No, żurawina jest mega dobra.
Mam wrażenie, że strasznie jakby smak tego, na, na czym to pan robił. Taki aftertaste jest tego. Yy, dobra ta żurawina jest.
Czy ja wiem? Na początku mówiłam, że to jeden z lepszych oscypków, ale dałam sześć. Taki mit w sumie.
No właśnie.
Oscypek jak oscypek.
Bo ten oscypek, no właśnie nie. O, pan Mikołaj nagle znowu.
O Jezu, ja się go boję.
Jakiś stary dziad chciałby się... Nie, nie, nie.
O Jezu.
Nie, nie, nie. Um, ogólnie to on jest mega gumiasty.
Jest.
Nie da się go przegryźć, a najlepszy oscypek, jaki ja jadłam, on był taki... Mm, on był jak poezja.
Uuu.
Tak to wygląda.
<laughs> Teraz już tak wygląda, wcześniej wyglądał dobrze.
Yy, nie, tak to wygląda. Tak, taki właśnie dostałyśmy. Rozumiecie to?
Pogryziony.
Taki właśnie pogryziony, rozmemłany.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Zosia, błagam cię. Nie mam tego dość. I dali nam, kurde, ja, fajnie, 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 mega fajnie.
Nie wytrzymam zaraz.
Nawet bezdomny tego nie zje teraz.
<laughs> Czekaj, bo ja nie wiem, jak ja mam ci...
Zacznij po prostu.
E, dzień dobry. My byśmy poprosiły e, truskawki w mlecznej czekoladzie. To się przykłada?
Tutaj.
Hello. O.
Co ty jesteś jakaś dziwna.
Okej. Okay. Nie, dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Okej. Jesteśmy za kratami.
<laughs>
Mam nadzieję, że nie traficie tutaj. Wszyscy się na nas patrzą, jakbyśmy były jakąś atrakcją turystyczną. Wiecie, jedliśmy... Zosia powiedziała, że ten grzaniec niby był jak zupa. Że jakby zupa tego naszego obiadu, więc załóżmy. Potem był oscypek jako główne danie, teraz jest deser. W ogóle straciłam prawie wszystkie paznokcie. Pachnie mega ładnie. Smakować pewnie będzie tak samo.
Jezus Maria, kosztuje dziewiętnaście złotych. Żałosne. Na trzy cztery, tak?
Tak.
Dobra.
Trzy, cztery, osiem, osiem.
cztery, dziewięć na dziesięć.
To jest mega dobre.
dziewięć. To jest przepyszne.
Wiesz, co by, jakby było lepsze, jakby czekolada była ciepła.
Mhm, było. Ale to wtedy jakby musiałoby być, nie wiem, jak sprzedawane.
Są takie, że masz kubek truskawek i ci leją ciepłą czekoladą.
O, to by było dobre, no.
Uuu, ale to jest chyba za dwie dychy.
Jest. No to ja tak jak to.
No właśnie, właśnie zdałam sobie sprawę, że to tyle kosztowało.
Najlepsza rzecz, jaką można było tu zjeść.
Szczerze tak.
Także na dzisiaj to już koniec i jak możecie zobaczyć, e, truskawki chyba wygrały i były najlepsze z tego jarmarku.
Tak, w- szczerze, jakby jak chcecie pójść y, na jarmark w Warszawie, no teraz on się kończy, ale w następnym roku to pójdźcie na owoce w czekoladzie, bo mi się wydaje, że i ogólnie ka- i karmelizowane te owoce, bo wydaje mi się, że na przykład karmelizowane winogrona, tak jak z TikToka by smakowały.
Tak, były mega dobre. Tak.
Też jak chcecie coś, czegoś się napić, to napijcie się gorącej czekolady.
Nie grzańca bezalkoholowego.
Nie.
Jeszcze grzańc alkoholowy mógł być dobry, ale bezalkoholowy.
No. Wow, wow, wow.
Mm-mm. On tutaj stoi!
Mm, ktoś za dużo. On stoi prawie cały. I oscypek? No.
Nie, nie.
No. Przynajmniej nie od tego pana. Wszyscy na nas gapią.
Pomocy.
Zaraz chyba nas zamknął w kaftan, bo myślał, że jesteśmy jakieś głupie. That's okay.
Dobra.
That's okay.
That's okay.
Więc widzimy się w następnym.
Tak.
Mic drop.